Dobra. Daj telefon, ja ci zrobię. Jo, jo, no daj.
Kto jeszcze? Dawaj. Kurde, ty ile masz wzrostu?
Dobra, już, już zdjęcie robię, już, już.
Naród polski, trzymaj się, trzymaj się. Dobrego, cześć.
Dobra.
Tabaki.
Nie, nie. Dobra. Dobra.
Wow! Tabakę będę zażywał. O, o.
Jo.
I wciągam tak do nosa?
E, to trzeba się ładnie ułożyć.
Jo, ale pan poczeka na wszystkich?
Tak, tak. A, na wszystkich.
Tak, bo inaczej karniak by był.
Dobra,
No właśnie.
A, no panowie, ja się też muszę dołączyć.
dobra, dobra.
Karniak.
Karniak.
Słuchaj, a to my, my robimy tę tabakę?
Na Kaszubach tak.
Bo był moment, że, że chcieli wam zakazać robienia tabaki.
Jo, my się nie damy, my się damy.
No i co, po, po, poinstruujcie mnie. Do, do której...
Na jedną dziurkę albo na drugą. Najlepiej zatkać sobie jedną i na drugą wciągać. To zaraz, to, to wszyscy, tu jeszcze kolega.
To trzymaj mi, żeby też było, że nie uciekam.
Uwaga, ale zanim, zanim, zanim yy, zażyjemy, to wzniesiemy okrzyk.
Poczekaj, Wojciechu.
Śmierć wrogom Kaszubów!
Śmierć wrogom Kaszubów!
Kto będzie kichał pierwszy?
Tu nikt nie kika.
Od, odrodziłem się w niebie.
Dokładnie!
Jest Bóg! Ludzie, jest Bóg!
Dobre, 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 dobre.
Poprawkę się na drugą dziurkę.
Na drugą!
Na drugą, dawaj.
Na drugą! Na drugą! Na jedną to na drugą też można.
O, no, ostro jadą chłopaki.
Dzięki.